Jesteśmy tuż po premierze najnowszego wideoklipu Kasi Nowej. Powiedzcie, jak wam się podoba?
Mnie osobiście bardzo się podobał, nawet tutaj te arabskie rytmy trochę poczułam. Nóżka sama chodziła, bardzo fajne.
Igora, tobie?
Tak, mi również się podobał. Ja wcześniej widziałem tylko Kasię gdzieś tam na różnych teledyskach, na klipach i w takich sytuacjach. Pierwszy raz dzisiaj na żywo się spotkaliśmy, więc muszę stwierdzić, że powiedziałem to zresztą Angeli, że jest dużo atrakcyjniejszą kobietą tak na co dzień, czyli w takim realnym świecie. Piosenka bardzo fajna, słuchałem tam kilkunastu utworów Kasi wcześniej, więc wiem,
The Devil też jest dobry.
tak, więc wiem, co z czym się jakby.
Ta muzyka popowa fajna.
Ale tutaj pierwszy raz spotkałem na żywo i gdzieś jeszcze bardziej pozytywne wrażenie na mnie to wszystko odbiło, więc ja jestem jak najbardziej na tak.
Czyli to wasze gusta.
Zdecydowanie, tak.
Tak.
Moje na pewno.
Czy taki utwór mógłby znaleźć się w Big Brotherze? Czy powinien?
Tak, myślę, że tak. Mieliśmy akurat dość okrojoną listę przebojów w Big Brotherze, więc każdy utwór, który byłby inny, byłby fajny, a zwłaszcza coś takiego jak Kasi tutaj, to myślę, że na pewno by dobrze na nas wpłynęło, a tym bardziej, że jest to taki kawałek wakacyjny, więc na pewno dobrze by trafił.
Super. Mnie się od razu skojarzyło z naszą Kasią z Big Brothera. Kasia to by się tam dopiero odnalazła z tymi swoimi ruchami kocimi.
Tak.
Tak.